Jo, siemano, jest Roksek i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Tapping Empire. No i spróbujemy zostać najlepszymi graczami, kupując tamtego peta za robuxy za dwieście robuxów. Ale zanim jeszcze to kupimy, to przyjąłem, że lecimy po pięćset subów, więc jeżeli jeszcze nie masz suba, to zostaw oczywiście teraz. No i dobra, chyba już powoli to kupujemy, ale jeszcze sobie kupię tego tańszego, żeby zobaczyć, jaka to jest różnica. Okej, mamy doga, dog nam daje, uwaga, uwaga, razy dwa i razy jeden i pół, więc no całkiem, całkiem dobrze na start, ale ja sobie kupię to. dwieście robuxów, jazda, kupujemy. Okej, kupiłem. I uwaga, uwaga, czy będę go miał? Mam go, Mega Dominus. Ile on będzie dawał? Razy trzysta tysięcy. Co jest? Ale dobry. Dobra, tak się on prezentuje i patrzcie, ile dostajemy. Ale jesteśmy już chyba O P w tą gierkę. Dobra, bierzemy sobie jakiegoś dobrego rebirfa. Dajmy sobie, mogę nawet tego zrobić? Dobra, bierzemy sobie. Bierzemy sobie, już mamy na start pięćdziesiąt tysięcy rebirfów. Ale dobra, przydałby się jeszcze jakiś Game Pass, bo ja tak słabo tak otwierać bez, bez autoklika oczywiście, więc kupujemy sobie autoklika, ale robuxów wydam na to odcinek. Wydałem trzysta robuxów już, więc zostawcie te trzysta w górę, może się uda, zobaczymy. Dobra, robimy sobie po prostu te rebirfy już, patrzcie, które już możemy robić. Ej, mamy już ile? Mamy już sto pięćdziesiąt tysięcy rebirfów, dobra, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to idziemy na pierwszą mapę. Nie, na pierwszą już nie, my już możemy iść na drugą, dobra, wbijamy sobie. Na Gem Shop, czy ja mam jakieś gemy, co ja mogę sobie kupić? Ej, dobra, a free auto clicker, no nie stać mnie niestety, walk speed, dobra, bierzemy sobie. Bierzemy sobie nawet wszystko, jump power też sobie wszystko weźmy. Click multiplier, ej, to jest przydatne, też sobie to wszystko weźmy oczywiście. Dobra, na razie mi na tyle stać, no trochę słabo, ale dobra. E, bierzemy sobie dalej, mamy już, ile mamy rebirthów? Milion rebirthów, tak o, na start. Dobra, jest dobrze, naprawdę. Tu mamy jakieś jajko, ile tu jest? dwadzieścia, bi, dwie, dwieście milionów tapsów, no kupujemy. Okej, mamy aliena, no nie najlepiej. Może taki epic? Epic by był spoko. No znowu alien, naprawdę. Dobra, no niestety, no nic fajnego nie chcę drobić. No szkoda. Ale weźmy sobie może teraz, y, c-, weźmy sobie najlepsze te pety. Ale one są tu słabe, dobra, bierzemy sobie, y, to dajmy sobie, weźmy tego. Y, ile można craft? pięć potrzebuję, to, to dużo, to jest dużo na razie. Ale jakie w ogóle tu są słabe pety, a jaki tu jest dobry, to jest wow, mega O P. Opłacało się wydać te dwieście robuxów. Dobra, jazda dalej, jazda dalej na kolejne mapy. Weźmy sobie może nawet Rusopeta, czy on jest jakiś dobry? To jest mythical niby, więc no może być O P. Nie, on jest słaby dla mnie już, to dobra, to bie-, nie bierzemy. A tego, czy one są w miarę dobre? Proszę, żeby były lepsze chociaż trochę. Są lepsze, ej, i to, i o ile, ej, to czemu ja tego szybciej nie kupiłem? Dobra, to ja sobie te, te biorę w ogóle do wywalenia. I sobie te pokupmy. Dobra, craftujemy sobie go nawet. Tak dobrze jesteśmy, że możemy to nawet skraftować. Okej, co jeszcze? Jeszcze sobie weźmy może którego? Ten jest dobry, ten jest dobry, dobra, bierzemy go i dwa T.
Ej, dobra, to teraz ten pet jest szczerze mówiąc trochę słaby, no ale i tak ten na start jest mega O P. A mamy tutaj Halloweenowego Worlda, co my tu mamy? Za robuxy coś? No nie wiem. Nie wiem, dobra, weźmy sobie jeszcze to kupy. Ile ja robuxów tu wydaję? Proszę, żeby to było dobre. Nie, to jest słabe. To jest na mój <laughs> level słabe. Zmarnowałem sto robuxów aktualnie. Ale dobra. Dobra, weźmy sobie to jeszcze. Co to jest? Ej, co to jest? sto tapów? Dobra, ej, ja bym to chciał. Dobra, ja bym to chciał, na dynię wymienić. Dobra, bierzemy sobie na dynię wymieniamy. Mogę? Mogę. Ej, mogę tyle wymienić, o kurde. No mam dziesięć milionów dyń, czy coś tu mogę kupić? To sobie mogę kupić, czy to jest dobre w miarę? Proszę, żeby to było w miarę, w miarę dobre. Ej, dobra, to jest całkiem, całkiem spoko. No dobra, no ale i tak to jest trochę mało. No ja bym sobie poszedł, nie wiem, coś lepszego kupić. Gdzie ja mogę teraz jakiegoś rebirfa mega zrobić? Mogę tego, dobra, bierzemy sobie tego rebirfa. Ile już mamy tych rebirfów? Mamy sześć milionów rebirfów. A ile na topkę potrzebujemy? O kurde, tryliony. Ej, ale to jest do zrobienia, wam powiem. To jest naprawdę do zrobienia. Dobra, weźmy sobie jeszcze trochę ty, tych dyń, bo one są dobre. Weźmy sobie jeszcze trochę tych dyń, tak, tak dużo, dużo żder. Czy mogę to zrobić? Okej, mogę, dobra, mogę to zrobić. Nie, nie mogę chyba, nie wiem. Ej, dobra, tyle. Dostałem sto bilionów, o kurde. Dobra, sto bilionów, więc lecimy sobie trochę chyba tego. Ej, ja mogę to otwierać? Tego nie mogę. No, ale lecimy sobie trochę tego pootwierać. Ej, słuchajcie, mamy tu jakiegoś bossa, ciekawe co on daje, jak go rozwalimy. Patrzcie w ogóle, jaki team sobie już zrobiłem. No trochę mi się tutaj udało pograć, udało mi się trochę teamu dobrego w miarę zrobić. No i słuchajcie, lecimy powoli po topkę. Myślę, że mi się uda troszkę, troszkę do niej dobić oczywiście. No zobaczymy. Wow, dostałem sto trzydzieści Q D, ej, ale to jest dobre. Dobra, może sobie kupmy coś. Nie wiem, możemy sobie to kupić, ale to jest mało. Dobra, czekamy, aż to mi się da zbiera. I w ogóle możemy sobie już iść na nową mapę, za chwilę na to będziemy mogli iść. Dobra, to czekamy i będziemy mogli iść na plażę. Okej, robimy to i idziemy tutaj na plażę wreszcie, już mamy sto milionów rebirthów. A czy mogę coś tu kupić nowego? Tutaj nie mogę aktualnie, dobra. Nie, dobra, pięć Q D, ale to jest mało, dobra, kupujemy sobie. Czy to jest coś dobrego? Dobra, czy jeszcze będą takie w miarę słabe te rzeczy? Dobra, uwaga, testujemy. No nie, jeszcze są takie w miarę słabe, te eventowe są trzy razy lepsze i w miarę są tanie, więc... No słabo, trochę, naprawdę słabo. Ej, słuchajcie, nie wiem, czy to widzieliście, ale dropnął mi Mythical. zero przecinek zero jeden szans. Gdzie on jest? Jak on się nazywa? To jest ten Fox? To jest ten Fox chyba. Ej, kurde, co się stało? Ej, patrzcie, jaki on jest dobry, dobra, bierzemy go. O kurde, co się stało? Mythical mi dropnął, taka mała szansa była. Dobra, jeszcze sobie może weźmy, skraftujmy trochę tutaj tego. Ej, dobra, powiem wam, że z takim petem to ja już mogę chyba powoli lecieć po top sto nawet. Ile już mamy rebirthów? sto sześćdziesiąt, znaczy sto sześćdziesiąt milionów nawet. E, kupmy sobie jeszcze, dajmy, o, pięćdziesiąt milionów, ej, dobra, to jest dobre.
No i słuchajcie, potrzebujemy ile tak na top? Tak na top sto, co nie? Potrzebujemy pięć trylionów, no dobra, do sześciu. Więc słuchajcie, no ja się nie poddam, ja to zdobędę, mówię wam. Jak nie na tym odcinku, to ja to zdobędę na kolejny, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale jeszcze, jeszcze sobie i tak zdobywamy powoli to. Nawet chyba mogę już sobie iść powoli powymieniać na te dynie, na te już tryliony. Dobra, ile mi to zajmie? Okej, mogę sobie powymieniać. No nie, no jeszcze to jest drogo, wam powiem trochę. Ej, dobra, słuchajcie, patrzcie, jak to leci, ja już mogę powoli tutaj dziesięć trylionów zrobić. Więc no kozacko. Jeszcze, no trochę muszę pozdobywać, bo muszę mieć tam dwieście pięćdziesiąt trylionów, no ale myślę, że dam radę za chwilę to zdobyć. Ej, okej, powiem wam, że to jajko jest naprawdę, naprawdę dobre już. Patrzcie, ja wam zaraz pokażę, jakie ja mam w ogóle już pety. To jest mega, mega O P. Patrzcie, robimy sobie coś takiego, bierzemy sobie crafta. Łatwo, kolejne goldy. Tutaj jeszcze weźmy sobie to. Okej, i czy będziemy mogli już skraftować sobie kolejnego? Możemy kolejnego goldy skraftować, patrzcie to. Okej, a nie, nie, muszę usunąć w ogóle. Dobra, usuwamy tego. Bierzemy sobie tego i mamy kolejne O P pety. Już ta, tak mój team się prezentuje, ja już sobie tutaj mogę no naprawdę dużo wymieniać tego. Ej, patrzcie, jak ten pies wygląda, ten boss. Dobra, bijemy go, łatwo z nim. cztery tysiące, sam go ubiję, zobaczymy, ile dostanę. Okej, kończymy powoli. Tyle, to, tyle klikania i jeden Q N. Naprawdę? Naprawdę myślałem, że będzie więcej. Ej, naprawdę, myślałem, że będzie więcej, ale dobra, zróbmy sobie jakiegoś rebirfa może. Ej, dwieście pięćdziesiąt milionów rebirfów. Dobra, robimy to. O kurde, ale teraz będzie nabijanie. Czy tu jest w ogóle jakiś world boost przy czym, przy tym? Ej, nie, tu nie ma, to ja mogę tutaj przecież siedzieć na tych lepszych. Na tym zaraz mogę za pięćset. No ej, ja go chcę. Ja go chcę, jak go zdobyć? Nie, no to on jest jeszcze drogi trochę. Ej, chociaż? Nie, on nie jest drogi, tylko czternaście potrzebujemy. Dobra, kupione, bierzemy, wbijamy sobie na forest i tutaj mamy takiego world boosta, że to masakra. Ej, to tu teraz wystarczy sobie może nawet trochę powydaję tego, dajmy, no czemu nie? Powydajmy sobie trochę. Okej, no i tutaj wystarczy teraz pozbierać dwadzieścia trzy Q N około i będę mógł kupić nowe te za dwieście pięćdziesiąt trylionów halloweenowe jajko. Dobra, jeszcze trochę i mamy to. Dobra, otwieramy. Czy tam będzie jakiś do... Oj, co jest? Tu jest Mythic Legendary tylko. Okej, niech będzie. Ile ono daje? Naprawdę? Naprawdę tak mało? Myślę, że to będzie więcej dawać. Ej, to się trochę nie opłaca. Jak patrzcie, jak nawet tutaj ten cat daje, no prawie tyle samo, jest o wiele tańszy. Ej, to się niezbyt opłaca, szczerze mówiąc, wam powiem. Ale na pewno ten Mythical jest lepszy, więc ja jeszcze spróbuję sobie trochę tego pootwierać, jak będę już miał trochę hajsu chociaż na to. A tymczasem może jakieś sto milionów rebirthów możemy zrobić i za chwilę będziemy mieli bilion, to jeszcze potem jedna waluta i będziemy mieli tryliony i jazda po tą topkę. Ej, dobra, słuchajcie, zobaczcie ten team. Jaki on jest dobry, ile on już daje w ogóle, to jest masakra. Przez takim teamem to już można totalnie, totalnie dużo zdobywać, wam powiem.
To jest mega O P. Ja bym chciał w ogóle to już otwierać, no ale niestety mnie nie stać na nie. sto milionów rebirthów robimy i mamy pierwszy bilion już. Możemy sobie już na pustynię tutaj wejść w ogóle. E, czy tu coś jest nowego? Tu nie ma niestety, ale tutaj mamy już nowe jajko. I ile one dają w ogóle? Ile one w ogóle dają? Jedno jajko mnie tylko stać, o kurde. Dobra, Uncommon, Desert Dog, czy on będzie dobry? Proszę, żeby był w miarę dobry już. Ej, całkiem, całkiem spoko, już za chwilę będą lepsze niż te halloweenowe. Ej, w ogóle jakiego tu już boosta mamy, ej, to to mega dużo daje już, patrzcie, już mamy, już kolejne sto milionów ro- zrobiliśmy, ej, to jest mega O P. Lecimy po kolejne mapy powoli i zdobywamy tą topkę, uda się, mam nadzieję. Okej, także słuchajcie, robimy jeszcze sobie trochę rebirthów, dajmy, zróbmy sobie jeszcze te dziesięć bilionów. Mamy już trzydzieści i chyba sobie na tym dzisiaj skończymy, ponieważ no myślę, że to już jest mega, mega dużo jak na teraz. Grałem chyba godzinę w tą gierkę, więc no dużo jak na godzinę. Oczywiście lecę po topkę. Mam nadzieję, że mi się uda już bić w tym tygodniu, chociaż zobaczymy. Oczywiście możecie w komentarzach obstawiać, czy mi się uda. No i to by było już powoli na tyle z tego filmu. Oczywiście też was zapraszam na Discorda, tam możecie na przykład popisać ze mną. I widzimy się już jutro, bo przypomnę, że teraz jest daily. No i do zobaczenia już jutro, narka!